Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej Konfederacji w sprawie szczepionki na COVID dziewiętnaście. Proszę Państwa, od wielu tygodni już jesteśmy zasypywani przez rząd polski propagandą sukcesu, obietnicami, jak to zostanie w krótkim czasie rozwiązany problem epidemii. Teraz wreszcie możemy się zacząć do tego ustosunkowywać, dlatego że w ostatnich dniach w końcu producent szczepionki opublikował na brytyjskich stronach rządowych ulotki i podstawowe informacje na temat szczepienia, szczepionki, na temat badań, jakie towarzyszyły, towarzyszyły obecnemu procesowi wdrażania tej szczepionki do użytku. I proszę Państwa, okazuje się, że tak naprawdę badania nie zostały do tej pory zakończone. W ulotce znajdujemy informację, że producent szczepionki dopiero w tej chwili zaczyna dwuletnie badanie połączone z obserwacją osób poddanych badaniu i dopóki to badanie nie będzie zakończone, to tak naprawdę na bardzo wiele pytań nie mamy odpowiedzi. E, przykładowo, jakie są długoterminowe skutki uboczne szczepionki na COVID dziewiętnaście? Nie wiemy tego. Mamy za sobą jedynie dwu-, trzymiesięczne badania, które takich długoterminowych skutków ubocznych nie wykażą. W jaki sposób szczepionka reaguje z innymi lekami? Tego w ogóle nie wiadomo, w ogóle nie było to badane. W ulotce zostało jasno napisane, że nie przeprowadzono badań na ten temat. Proszę Państwa, taka sytuacja przywodzi na myśl sytuację sprzed dekady, sprzed z roku dwa tysiące dziewiątego, kiedy pod presją polityczną i medialną w całej Europie zaczęto masowo szczepić pośpiesznie przebadaną, pośpiesznie wprowadzoną do użytku szczepionką na świńską grypę. Efektem było to, że już po kilku miesiącach okazało się, że szczepionka ta wywołuje narkolepsję u dzieci. Została pośpiesznie wycofana z użytku, a kraje zachodnie, takie jak Szwecja czy Niemcy, do dzisiaj wypła-, wypłacają odszkodowania związane ze stosowaniem tej szczepionki. W wypadku szczepionki na COVID dziewiętnaście sytuacja jest jeszcze gorsza, dlatego że ta szczepionka będzie pierwszą w historii szczepionką dopuszczoną do użytku na ludziach, szczepionką R N A, czyli tak zwaną szczepionką genetyczną. Jest to technologia zupełnie nowa, być może przełomowa, być może taka, która da początek całej nowej fali medycznych odkryć. Natomiast potencjalnie również bardziej ryzykowna, taka, która powinna być staranniej badana, która powinna być, e, po prostu rzetelnie, starannie badana, zanim zostanie dopuszczona do użytku na masowym odbiorcy. Zamiast tego mamy plany natychmiastowego wprowadzenia jej do użytku i szczepienia w ciągu kilku miesięcy milionów ludzi. E, Krajem, który wziął pod uwagę te ryzyka, jak się znowu w ubiegłym tygodniu dowiedzieliśmy, jest Szwajcaria. Rząd szwajcarski uznał po zapoznaniu się z danymi dostarczonymi przez producentów szczepionek, że nie ma rękojmi bezpieczeństwa, że badania, które zostały przeprowadzone, są niewystarczające i na razie rząd szwajcarski ogłosił, że odmawia zatwierdzenia, odmawia Do dopuszczenia do obrotu szczepionki na COVID dziewiętnaście. Czy tak samo zrobi rząd polski? Czy tak samo zrobi Europejska Agencja Leków? Naszym zdaniem powinna, dlatego że po prostu na dzień dzisiejszy opracowana szczepionka na COVID dziewiętnaście nie daje gwarancji bezpieczeństwa. Proszę o zabranie głosu Włodzimierza Skalika, przedstawiciela Rady Liderów Konfederacji.
Szanowni Państwo, opinia publiczna w Polsce bacznie obserwuje to, co się dzieje w kwestii projektowanej szczepionki i oferty rządu w tym zakresie. I warto zobaczyć, co na ten temat sądzi właśnie opinia publiczna. I tak dwudziestego siódmego dwudziestego ósmego października agencja sondażowa Pollster przeprowadziła badania, jak duże zainteresowanie jest wśród Polaków zaszczepieniem się. I tak okazało się, że aż czterdzieści siedem procent nie zamierza zaszczepić się na koronawirusa, a tylko trzydzieści osiem procent zamierza. czterdzieści sześć procent nie zamierza się zaszczepić i czterdzieści sześć procent zamierza. To jest efekt badania przez agencję United Survey drugiego trzeciego października. Ale drodzy Państwo, ta sama agencja półtora miesiąca później, trzynastego listopada, przeprowadzi-, przeprowadziła podobne badanie i otóż co się okazało? pięćdziesiąt procent respondentów nie zamierza się zaszczepić, a czterdzieści dwa procent zamierza się zaszczepić. Z tego wynika, że scepsy-, sceptycyzm, e, badanych wyraźnie rośnie. Ta zmiana jest, e, w ciągu, na przestrzeni sześciu tygodni bardzo istotna. Jak sądzimy, rządzący bardzo pilnie obserwują, e, te badania i znają, e, wyniki. Nic dziwnego, że słyszymy ustami szefa kancela-, kancelarii premiera, ministra Dworczyka, że rząd przewiduje benefity dla tych, którzy się zaszczepią. Otóż okazuje się, że mimo że w Polsce nie ma otwartej, szczerej debaty na temat szczepionek, na temat systemu ochrony zdrowia w Polsce, to mimo to Polacy bardzo negatywnie odnoszą się do tego zagadnienia i otóż rządzący zamierzają stosować system segregacji sanitarnej, wywierając nieuprawnioną presję na Polakach, proponując różnego rodzaju wyróżnienia dla tych, którzy skorzystają z oferty szczepień. Jest to antycywilizacyjne i sprzeczne z konstytucją. Szanowni Państwo, Stanowisko rządu w Szwajcarii z całą pewnością było poprzedzone bardzo otwartą, autentyczną debatą w przestrzeni publicznej. Coś, czego w Polsce od miesięcy brakuje i cieszy głos polskich naukowców, ekspertów, lekarzy, z którym się ewidentnie identyfikujemy. Właśnie grupa naukowców i lekarzy opublikowali otwarty list skierowany do rządu i prezydenta R P. Zacytuję kilka fragmentów. Środowisko naukowców i lekarzy pragnie wyraźni, wyrazić zaniepokojenie perspektywą masowych szczepień na koronawirusa SARS-CoV dwa szczepionkami, które nie zostały właściwie zbadane i których zastosowanie może doprowadzić do nieoczekiwanych zmian zarówno na poziomie komórkowym, w tym zmian szlaków sygnałowych i zmiany, i zmiany ekspresji genów. Kolejny cytat. Jednakże obowiązkiem każdego naukowca jest zwrócenie uwagi, że w przypadku nowych szczepionek mamy do czynienia z eksperymentalnym produktem medycznym, który, który nie przeszedł wszystkich faz badań i nie powinien być rekomendowany. Kolejny cytat. Przekonywanie społeczeństwa, że szczepionki oparte na m R N A są bezpieczne przy ogromie niewiedzy na temat m R N A i jego powiązań w komórce jest wysoce nieetyczne. Reasumując, naukowcy na koniec piszą: wprowadzenie obecnie pośpiesznie szczepionki mają charakter eksperymentu na wielką skalę. Drodzy Państwo, szokujące informacje. One świetnie korespondują z tą informacją, która jest w ulotce opublikowanej na stronie rządu Wielkiej Brytanii. Nic dziwnego, że polscy naukowcy alarmują i my przyłączamy się do tego głosu. Uważamy również, że informacja o możliwych powikłaniach czy niebezpieczeństwach związanych ze szczepieniami powinna zostać podana do opinii publicznej. Czy Państwo znajdziecie gdziekolwiek jakąkolwiek oficjalną publikację polskiego rządu, szczerą, nie będącą przykładem propagandy na ten temat? Państwo, nikt z nas tego nie znajdzie. Również uważamy, że polski rząd nie powinien czynić tak, jak to zrobił rząd Wielkiej Brytanii, który zwolnił producenta szczepionek z odpowiedzialności za powikłania poszczepienne. Uważamy, że odpowiedzialność w tym zakresie producenta w pełni powinna być zachowana. Natomiast wszyscy, którzy pod namową i presją rządu zdecydują się na zaszczepienie, powinni mieć zapewnioną pełną opiekę i dostęp do ewentualnych odszkodowań, gdyby podupadli wskutek szczepień na zdrowiu. Dziękuję bardzo.
Teraz pan poseł Jakub Kulesza, przewodniczący Koła Poselskiego Konfederacja.
Szanowni Państwo, o czym my tutaj mówimy? O szczepionce, o szczepieniach? Nie, my nie mówimy generalnie o szczepieniach. Ja nic nie mam do szczepień, wręcz przeciwnie, uważam, że to świetny wynalazek ludzkości, który uratował tysiące, miliony istnień. My mówimy o nieprzebadanym produkcie medycznym, który próbuje nam wcisnąć pan premier Mateusz Morawiecki z panem ministrem Niedzielski, ale próbuje nam to sprzedać producent, który ma na koncie i afery korupcyjne, ma na koncie także podawanie dzieciom w Afryce nieprzebadanego odpowiednio antybiotyku, który skończył się wieloma zgonami. Szanowni Państwo, sprzeciwiamy się jako polscy politycy przymusowi podawania nieprzebadanych produktów medycznych. Sprzeciwiamy się dzieleniu Polaków na tych, którzy poddali się temu eksperymentowi medycznemu i tych, którzy szanują sobie swoje zdrowie i wykazują postawę odpowiedzialną. Z jednej strony pan premier Morawiecki mówi, że nie będzie przymusu szczepień na COVID dziewiętnaście, ale z drugiej strony minister Niedzielski mówi, że planują wyszczepić wszystkich dorosłych Polaków, trzydzieści jeden milionów obywateli. Z drugiej strony minister Niedzielski mówi, że osoby, które nie poddadzą się temu eksperymentowi medycznemu, będą poddane obostrzeniom sanitarnym. Czyli co? Nie ma przymusu, ale jak ktoś się nie zaszczepi, to areszt domowy? Przecież te konsekwencje, ten przymus, te konsekwencje związane z nieszczepieniem są o wiele bardziej daleko idące niż konsekwencje wynikające z nieprzyjęcia przebadanych szczepionek w ramach standardowego kalendarza szczepień. To jak my tu nie mówimy o przymusie szczepień? Zakaz podróżowania, konieczność noszenia maseczki, zakaz przebywania w transporcie publicznym. Ciekawe, co, ciekawe, co zostanie wymyślone. Podstawowe pytanie, na jakiej podstawie premier Morawiecki razem ze wszystkimi ślepo powtarzającymi to politykami i z Lewicy, i z Platformy Obywatelskiej mówią, że ta szczepionka jest bezpieczna? Na jakiej podstawie, skoro sam producent, zarząd firm farmaceutycznych, które produkują te szczepionki, wprost <laughs> przyznaje się do tego, że szczepionka nie jest bezpieczna, ponieważ domaga się zniesienia, zniesienia całkowitej odpowiedzialności za konsekwencje tych szczepień. I już niestety rządy niektórych krajów na to przystają i zwalniają producenta z odpowiedzialności. Na to nie ma naszej zgody. Jeżeli producent leków, szczepionek chce wprowadzić dany produkt na rynek, to musi brać pełną odpowiedzialność za te konsekwencje.
Na pytanie, pytanie, czy pan premier posiłkuje się w tej, w tej deklaracji bezpieczeństwa szczepień ulotką, która została opublikowana przez producenta Wielkiej Brytanii? No nie sądzę. Podejrzewamy, że pan premier posiłkuje się dokładnie tymi samymi ekspertyzami, które nakazały mu zamknięcie lasów, muzeów czy, sił, czy siłowni. Są to ekspertyzy wyjęte z jakiejś głębokiej próżni. Podsumowując, nikomu nie zabraniamy przyjmowania jakichkolwiek produktów medycznych, szczepień. Jeśli mocno w to wierzy dana osoba, jak najbardziej może taki produkt przyjąć, może poddać się temu doświadczeniu medycznemu, ale pod kilkoma warunkami. Po pierwsze, producent musi wziąć pełną odpowiedzialność. Po drugie, rząd nie ma prawa dzielić Polaków na tych, którzy przyjęli dany produkt medyczny lub nie przyjęli. I po trzecie, nie za pieniądze podatników. Czy mają Państwo pytania? Dziękuję bardzo za uwagę.